Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 25 sierpnia 2025 roku. Po 1168 Ustawa z dnia 25 lipca 2025 roku o zmianie niektórych ustaw w celu uproszczenia procedur administracyjnych oraz wsparcia przedsiębiorczości punkt 1 art. Punkt 1 w ustawie z dnia 23 lipca 2003 roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1292 i punkt 7 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 w artykułu a w ustawie 1 część wspólna otrzymuje brzmienie, myślnik wojewódzki konserwator zabytków wydaje decyzję nakazującą właścicielowi albo jednostce organizacyjnej posiadającej zabytek w trwałym zarządzie albo posiadaczowi zabytku na terenach zamkniętych, o których mowa w artykuł 2 punktu 9 ustawy z dnia 17 maja 1989 roku, myślnik prawo geodezyjne i kartograficzne Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1151 i 1824 oraz 2025 roku, pozycja punkt 9, na podstawie umowy, której przedmiotem jest oddanie nieruchomości do korzystania albo użytkownikowi wieczystemu gruntu, na którym zabytek się znajduje, przywrócenie zabytku do poprzedniego stanu lub uporządkowanie terenu, określając termin wykonania tych czynności, albo zobowiązującą właściciela albo jednostkę organizacyjną posiadającą zabytek w trwałym zarządzie albo posiadacza zabytku na terenach zamkniętych, albo użytkownika wieczystego gruntu, na którym zabytek się znajduje, do doprowadzenia zabytku do jak najlepszego stanu we wskazany sposób i w określonym terminie. Po ustawie 1 dodaje się ustawa w brzmieniu, a jeżeli prace konserwatorskie lub restauratorskie, roboty budowlane, badania konserwatorskie, badania architektoniczne lub działania, o których mowa w artykułu 36 ustawy 1 punktu 8 i myślnik, dokonane przy zabytku wpisanym do rejestru bez wymaganego pozwolenia wojewódzkiego konserwatora zabytków lub w sposób odbiegający od zakresu i warunków określonych w pozwoleniu lub przemieszczenie zabytku nieruchomego wpisanego do rejestru bez wymaganego pozwolenia wojewódzkiego konserwatora zabytków lub w sposób odbiegający od zakresu i warunków określonych w pozwoleniu, nie powodują jego zniszczenia, uszkodzenia lub nie skutkują niewłaściwym korzystaniem z zabytku i nie zachodzi potrzeba uporządkowania terenu. Wojewódzki konserwator zabytków wydaje decyzję o odstąpieniu od nałożenia obowiązków, o których mowa w ustawie. Punkt 1 Wojewódzki konserwator zabytków może nałożyć obowiązek wykonania w określonym terminie, nie krótszym niż miesiąc, dokumentacji wykonanych prac, robót lub badań. Uchyla się ustawie. Punkt 2 artykułu 47 otrzymuje brzmienie. Art. Punkt 7 punkt 1 Wojewódzki konserwator zabytków może w drodze decyzji zmienić lub cofnąć wydane pozwolenie, o którym mowa w artykułu 36 ustawy, jeżeli w trakcie wykonywania działań określonych w pozwoleniu wystąpiły nowe fakty lub okoliczności mogące doprowadzić do uszkodzenia lub zniszczenia zabytku. Punkt 1 Niniejszą ustawą zmienia się ustawę z dnia 23 lipca 2003 roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami, ustawę z dnia 16 lutego 2007 roku O zapasach ropy naftowej, produktów naftowych i gazu ziemnego oraz zasadach postępowania w sytuacjach zagrożenia bezpieczeństwa paliwowego państwa i zakłóceń na rynku naftowym, ustawy z dnia 7 maja 2009 roku, o towarach paczkowanych, ustawy z dnia 8 marca 2013 roku, o środkach ochrony roślin oraz ustawy z dnia 6 marca 2018 roku, myślnik Prawo przedsiębiorców, Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik POS. 1168 punkt 2 Minister właściwy do spraw kultury i ochrony dziedzictwa narodowego może w drodze decyzji zmienić lub cofnąć wydane pozwolenie, o którym mowa w artykułu 36 ustawy a, jeżeli w trakcie wykonywania prac lub badań określonych w pozwoleniu wystąpiły nowe fakty i okoliczności mogące doprowadzić do uszkodzenia lub zniszczenia zabytku. Punkt 3 Wojewódzki konserwator zabytków może wstrzymać wykonanie pozwolenia, o którym mowa w artykułu 36 ustawy, jeżeli zachodzi prawdopodobieństwo zmiany lub cofnięcia tego pozwolenia. Punkt 4 Postanowienie o wstrzymaniu wykonania pozwolenia, o którym mowa w artykułu 36 ustawy, wygasa po upływie 3 miesięcy od dnia jego doręczenia, jeżeli w tym terminie wojewódzki konserwator zabytków nie wyda decyzji o zmianie lub cofnięciu tego pozwolenia. Punkt 3 Po artykułu 93 dodaje się artykuł A w brzmieniu. Part. A punkt 1 Właściwość miejscową wojewódzkich konserwatorów zabytków ustala się według miejsca. Punkt 1 położenia zabytku nieruchomego. Punkt 2 przechowywania zabytku ruchomego. Punkt 2 W przypadku, gdy zabytek nieruchomy położony jest na terenie dwóch lub więcej województw, właściwego wojewódzkiego konserwatora zabytków wyznacza minister właściwy do spraw kultury i ochrony dziedzictwa narodowego w drodze postanowienia. Punkt 3 Wojewódzki konserwator zabytków właściwy w dniu wszczęcia postępowania dotyczącego zabytku ruchomego pozostaje właściwy do czasu jego zakończenia. A. Punkt 2 w ustawie z dnia 16 lutego 2007 roku o zapasach ropy naftowej, produktów naftowych i gazu ziemnego oraz zasadach postępowania w sytuacjach zagrożenia bezpieczeństwa paliwowego państwa i zakłóceń na rynku naftowym Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja punkt 1 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 w artykułu a ustawie 7 otrzymuje brzmienie. Punkt 7 Producenci i handlowcy przed zawarciem umów, o których mowa w ustawie 1 i są obowiązani do przedłożenia prezesowi agencji projektów tych umów. W ustawie 8 wprowadzenie do wyliczenia otrzymuje brzmienie. Prezes agencji w terminie 14 dni od dnia doręczenia projektów umów, o których mowa w ustawie 1 i wnosi w myślnicy decyzji administracyjnej sprzeciw na zawarcie umów, jeżeli w ustawie otrzymuje brzmienie, a i przed rozstrzygnięciem w sprawie sprzeciwu na zawarcie umów, o których mowa w ustawie 1 i prezes agencji może przeprowadzić kontrolę u przedsiębiorcy wykonującego działalność gospodarczą w zakresie obrotu ropą naftową lub paliwami, wytwarzania paliw lub magazynowania ropy naftowej lub paliw, z którym umowa ma zostać zawarta. Po ustawie dodaje się ustawiec w brzmieniu. Jeżeli prezes agencji w terminie, o którym mowa w ustawie, nie wniósł sprzeciwu, przyjmuje się, że wyraził zgodę na zawarcie umów, o których mowa w ustawie 1 i punkt 4, punkt 2 w artykułu A. A w ustawie 1 punktu 2 otrzymuje brzmienie, punkt 2 wykaz producentów i handlowców, w stosunku do których został wniesiony sprzeciw, o którym mowa w artykułu 11 ustawie, wraz z informacją, czy decyzja w sprawie wniesienia tego sprzeciwu jest ostateczna.
W ustawie 3 otrzymuje brzmienie, punkt trzeci wykaz, o którym mowa w ustawie 1 punktu, zawiera oznaczenie stron umowy, opis przyczyny oraz datę wniesienia sprzeciwu na zawarcie umowy, a w przypadku gdy decyzja w sprawie wniesienia tego sprzeciwu stała się ostateczna myślnik także tę datę. Dziennik Ustaw myślnik 3 myślnik POS. 1168 art. Punkt trzeci w ustawie z dnia 7 maja 2009 roku. O towarach paczkowanych Dziennik Ustaw z 2022 roku. Pozycja punkt 5 w artykułu 26 dodaje się w ustawie 7 w brzmieniu. Punkt 7 sprawę wpisu znaku identyfikacyjnego producenta do rejestru uznaje się za załatwioną milcząco w sposób w całości uwzględniający żądanie strony, jeżeli w terminie 14 dni od dnia otrzymania zgłoszenia prezes Głównego Urzędu Miar. Punkt 1 nie dokona zawiadomienia, o którym mowa w ustawie, albo punkt 2 nie wyda decyzji, o której mowa w artykuł a paragraf 2 punktu 1 ustawy z dnia 14 czerwca 1960 roku, myślnik Kodeks Postępowania Administracyjnego Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 572 oraz 2025 roku, pozycja punkt 9. A. Punkt 4 w ustawie z dnia 8 marca 2013 roku. O środkach ochrony roślin Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja wprowadza się następne myślnikujące zmiany. Punkt 1 po artykułu 7 dodaje się artykuł a w brzmieniu. Art. A. Sprawę pozwolenia na prowadzenie badań dotyczącego ich przeprowadzenia przez podmioty upoważnione do prowadzenia badań skuteczności działania środka ochrony roślin uznaje się za załatwioną milcząco w sposób w całości uwzględniający wniosek podmiotu ubiegającego się o wydanie tego pozwolenia, jeżeli w terminie 30 dni od dnia doręczenia wniosku minister właściwy do spraw rolnictwa nie wyda decyzji albo postanowienia, o których mowa w artykuł a paragraf 2 punktu 1 ustawy z dnia 14 czerwca 1960 roku, myślnik Kodeks Postępowania Administracyjnego Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 572 oraz 2025 roku, pozycja punkt 9, punkt 2 w artykuł a w ustawie 9 skreśla się wyrazy Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 775 i punkt 3. A. Punkt 5 w ustawie z dnia 6 marca 2018 roku. Myślnik Prawo przedsiębiorców Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja, spójrz, punkt 2 w artykułu, punkt 1 ustawy 1 otrzymuje brzmienie, punkt 1 nie stanowi działalności gospodarczej działalność wykonywana przez osobę fizyczną, której przychód należny z tej działalności nie przekracza w żadnym kwartale 225 kwoty minimalnego wynagrodzenia, o którym mowa w ustawie z dnia 10 października 2002 roku, o minimalnym wynagrodzeniu za pracę Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja punkt 3, i która w okresie ostatnich 60 miesięcy nie wykonywała działalności gospodarczej. Punkt 2 w ustawie 3 wyraz miesiącu zastępuje się wyrazem kwartale. A. Punkt 6 do spraw, o których mowa w artykułu 45 ustawy zmienianej w artykułu wszczętych i niezakończonych decyzją ostateczną przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy, stosuje się przepisy ustawy zmienianej w artykułu 1 w brzmieniu nadanym niniejszą ustawą.
A. Punkt 7. W postępowaniach wszczętych i niezakończonych przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy wojewódzki konserwator zabytków właściwy w dniu wszczęcia postępowania pozostaje właściwy do czasu jego zakończenia. A. Punkt 8. Do spraw, o których mowa w ustawie zmienianej w artykułu wszczętych i niezakończonych przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy, stosuje się przepisy ustawy zmienianej w artykułu 2 w brzmieniu dotychczasowym. A. Punkt 9. Do postępowań w sprawach, o których mowa w artykułu 26 ustawy 1 ustawy zmienianej w artykułu wszczętych i niemyślnik zakończonych przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy, stosuje się przepisy ustawy zmienianej w artykułu 3 w brzmieniu dotychczasowym. A. Punkt 10. Do postępowań w sprawach pozwoleń na prowadzenie badań, o których mowa w artykułu 3 ustawy 1 punktu 1 lit. Ustawy zmienianej w artykułu wszczętych i niezakończonych przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy, stosuje się przepisy ustawy zmienianej w artykułu 4 w brzmieniu dotychczasowym. Art. Punkt 1. Ustawa wchodzi w życie po upływie 6 miesięcy od dnia ogłoszenia, z wyjątkiem artykułu, który wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2026 roku. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej K. Nawrocki. Punkt 2. Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1222 i 1871 oraz 2025 roku. Pozycja 622 i punkt 9.